Cześć! Zadawaliście dużo pytań o to, czy da się personalizować Bongo Cata i przychodzę dzisiaj do Was z dobrą wiadomością. Da się! Pierwsze musicie przejść do przeglądarki i wyszukać frazę Bongo Cat. Klikacie najlepiej w ten pierwszy filmik, który Wam się wyświetli. W jego opisie będzie link do Bongo Cat V2 Download. Klikacie w ten link i pobieracie tego zipa. Ja już go sprawdziłam, jest bezpieczny, więc możecie go śmiało pobrać. Następnie musicie przejść do folderu, rozpakować go i powinniście mieć w nim takie ikonki. Wasze mogą wyglądać troszeczkę inaczej, ponieważ ja już swoje modyfikowałam. Ta, która nazywa się Bongo Cat, to jest główna aplikacja właśnie z tym kotkiem. Jak widzicie, mój kotek rusza myszką tak jak ja ruszam oraz uderza tutaj łapką w momencie, kiedy ja wciskam klawisz W albo S. To wszystko da się łatwo skonfigurować. Przede wszystkim, żeby zmienić grafikę, która się wyświetla, musicie poszczególne obrazki, które zawarte są tutaj w folderze, edytować sobie w dowolnym programie graficznym. Ja edytowałam to w Gimpie. Otwieracie plik, dodajecie efekty, które chcecie, z zachowaniem tego kształtu, który jest pierwotnie w obrazku. Tak samo może być z rączkami, ja swoich nie edytowałam. Tak samo możecie też podmienić na przykład myszkę. Następnie wchodzicie do pliku, który jest zawarty tutaj o nazwie settings i zmieniacie wartość w mouse na true. U Was pewnie będzie false. I tu w tych dwóch wierszach możecie sobie zmienić, że na przykład rączka kota będzie się zmieniała po wciśnięciu klawisza 1, a druga opcja to po klawiszu 2. Nie działa spacja, nie działa enter, działają litery drukowane, tak jak ja miałam to przed chwilą. Zapisujecie wtedy ten plik, otwieracie aplikację i wszystko będzie działać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tej aplikacji, zapraszam Was do komentarzy i naciśnijcie plusa, będę bardzo wdzięczna. Do zobaczenia, cześć!